Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować chleb z gara, a dokładnie z naczynia żaroodpornego, takiego niewielkiego, które tutaj posiadam. Do przygotowania chlebka będziemy potrzebowali pół kilograma mąki tortowej, którą za chwilę przesiejemy, pół łyżki, dużej łyżki soli, bądź też mała łyżeczka pełna i około sześciu do siedmiu gramów drożdży. Ja mam tutaj suszone drożdże, około trzy czwarte łyżki i około trzystu do czterystu mililitrów bardzo ciepłej wody. Moja woda ma czterdzieści dwa stopnie. Dodatkowa mąka do przesiewania ciasta. Wobec tego zaczynamy. Zacznę od przesiania mąki. To jest mąka typ czterysta pięćdziesiąt, mąka tortowa. Od razu daję całą mąkę. Chlebek jest bardzo prosty w wykonaniu. Myślę, że każdy z Was będzie w stanie go zrobić. Jeżeli nie macie naczynia żaroodpornego, może to być jakiś garnek, na przykład gliniany. Ja takowego nie posiadam, dlatego też zrobię w naczyniu żaroodpornym. Dobrze, mąkę już przesiana. Wsypuję wcześniej przygotowane drożdże. Dodam łyżeczkę soli. Całość odrobinę przemieszam łyżką, żeby się składniki wymieszały. I w tej chwili będę dolewała wody. Na zasadzie tyle, ile ciasto zabierze, żeby powstała jednolita całość. Można to robić ręką, ale na tym etapie ja zrobię to łyżką. Mhm. W tej chwili łyżkę odłożę i będę wyrabiała dłonią. Jeszcze odrobinę wody.
Myślę, że to wystarczy. Tak przygotowane ciasto odłożę w tej chwili do wyrośnięcia na około godzinkę. Oczywiście, jeżeli będziecie w tym czasie zajęci i zajmie Wam to trochę dłużej, również nic się nie stanie. Godzina, około półtorej godziny w ciepłym miejscu. Minęła już ponad godzina. Ciasto ładnie wyrosło. Zaraz będziemy je wyrabiać, ale zanim do tego przejdę, nastawię piekarnik, żeby wygrzać naczynie żaroodporne. Naczynie żaroodporne wstawiam do piekarnika i nastawię temperaturę dwieście pięćdziesiąt stopni na piętnaście minut. I przechodzimy do wyrabiania ciasta. Blat podsypię mąką i na nią wyłożę ciasto. Teraz ciasto będę ugniatać dosyć intensywnie, aby wybić z niego powietrze, po to, żeby chleb po prostu nie miał w środku dziur. Myślę, że ciasto jest już dostatecznie wyrobione. Formułuję sobie teraz z niego taki mały chlebek. Pod spodem jeszcze posypię mąką i odstawię na piętnaście minut do wyrośnięcia. Minęło już piętnaście minut. Chlebek pięknie urósł. Naczynie też się nagrzało. Należy je teraz wyjąć, tylko musicie bardzo uważać, gdyż jest bardzo gorące.
Podsypuję je w środku odrobinę mąką, nie za dużo. I tak uformowany chlebek przełożę na spód mojego naczynia. Po czym zrobię takie nacięcia nożem. Możecie posypać czarnuszką czy też makiem, tak jak i do środka możecie dać różnego rodzaju ziarna. Natomiast u mnie w domu zwykle taki chlebek jest najbardziej lubiany. Posypuję jeszcze odrobinę mąką. Przykrywamy. I tak przygotowany chleb wstawiamy do piekarnika. Hmm. Wstawiam chleb. Piekarnik zostaje na dwieście pięćdziesiąt stopni i ustawiam czas pieczenia na trzydzieści minut. Minęło już trzydzieści minut. W tej chwili zaglądamy do chlebka. Wygląda pięknie. Naszym zadaniem jest w tej chwili zdjąć pokrywkę i z powrotem. Spójrzcie. Przepiękny chlebek, ale szybciutko go wkładamy z powrotem. Ustawiamy teraz temperaturę na dwieście stopni, a czas na dwadzieścia minut. I pieczemy dalej. Mhm. Wskazany czas już minął. Chleb już się upiekł. Proszę bardzo. Tak wygląda. Ja go od razu wyciągam i czekam, aż ostygnie. Co prawda można by było go już teraz wyjąć. Zobaczcie, w ogóle nie przywarł, ale poczekamy za około godziny, aż wystygnie. A oto już nasz gotowy wyrób. Spójrzcie, chlebek prezentuje się przepięknie. Polecam go z świeżym masełkiem. Zapraszam Was do wspólnego gotowania na nasz kanał YouTube Domowe Gotowanie Smacznie i Tanio. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i życzymy Wam smacznego.